Cała widownia. Cała widownia. I to, to jeszcze to. Patrz, kurwa, do ucha mu woda weszła. Tu, tam, chłopie, zobacz, co robi teraz.
My, mysz, my... E, to ta mysz mu...
On nie wie, jak się, on nie wie, jak się zachować teraz.
Lukas, to ta mysz mu weszła i nie chce wyjść.
No nie wyjdzie, ty.
Kochani, kochani, możecie się zgłaszać po, po świecę od Kruszka.
Zobacz, ty, zobacz, co zrobił! Palec do ucha wiercił i se powąchał, ty. Nie!
Świr, ty. Razy dwa mamy.
A masz patyczki do uszu? Patrz, patrz, patrz.
Zobacz, co robi, ty. Ty jesteś wariat, dobry, ty. Razy dwa, dziesięć sekund.
Kochani, lecimy.
Gdzie lecisz?
Do toalety.
Kruszek, ja wiem, że ty kurwa piszesz do tych kurwa dziewczyn, żeby kurwa ci wysyłali gacie na sto procent.
Obsrane. <laughs>
A jedne mam jeszcze obsrane, niewyprane, mogę ci pokazać.
Na sto procent to robię. Nie, nie, nie. Weź tą...
Nie, nie trzeba, nie trzeba, spokojnie wierzymy ci. No.
Tak.
Mhm.
Pokaż nam jeszcze tą pościel i możesz iść spać.
Co zrobisz?
Ja.
Bardzo trzeba.
Tą pościel jeszcze, jak to ogarniesz.
Czekaj, gdzie ja mam tą pościel?
O, tak tam gdzie odkurzacz pewnie.
Nie, pościel mam w szafie, spokojnie.
Nie wierzę w to, kurwa, co tu się dzieje dzisiaj. Lukas, a połączyłem się na chwilę, miałem dwadzieścia minut, ale zostałem jednak.
Ja po tym live'ie idę kurwa zrobić sobie e, taki kurwa ten. E, pro, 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 e, professional shower, nie?
Mini, mini spa.
Że po prostu kurwa zanurkuję w wannie i będę siedział kurwa trzy minuty pod wodą.
Ej, zapierdolisz se później po tym szlafroczek, kurwa, ogórki na te.
Człowieku. Ja będę kurwa patyczkiem do uszu się mył kurwa.
<laughs>
Salceson, nie pierdol, że dzisiaj nie zaśniesz. To są twoje klimaty.
To tam od niego, kurwa, z góry chłopak. <laughs>
No, mam takie prześcieradło, mam komplet zresztą nawet.
No chłopie.
Ale Kiciuś.
Przecież ty jutro, ty jutro, ty jutro kurwa do dwunastej będziesz spał, chłopie.
Zobacz, kurwa, pantera jaka.
Nie, ja muszę o siódmej wstać.
Jak mały Kazik będziesz kurwa chrapał, człowieku.
O siódmej muszę wstać. A słuchajcie, a gdzie się bierze e, firmę, żeby łóżko wyprali?
O kurwa.
Przyjeżdża taka firma i ci pierze je na tym na miejscu na przykład.
Ale to co? Wybrali w sensie co?
No wyprali ogólnie, e, no w sensie chodzi mi o, o to całe łóżko, żeby wyprali.
A czym śmierdzi? A, a czym śmierdzi? No to jeszcze mają, mają taki specjalny odkurzacz i tym wodą to
No to masz przecież to...
Bo to jest takie mięciutkie łóżko, takie wiesz, takie...
zalewają i...
Ale w Julce albo gdzieś tam możesz sobie wypożyczyć sam.
Tak?
No. I tam wodę wlewasz, takie płyny masz i kurwa... Ale one będzie mokre, to, to się latem robi.
No a jak się suszy, żeby można było się położyć na nim?
Nie wiem, byś musiał, kurwa, na...
Nie no, firmę, firmę, dzwonię po firmę, no.
Albo w obi, ja.
Nie no, bo były u mnie wczoraj przyjaciółki i usiadły na tym łóżku i powiedziały, tak jebie jak skurwysyn.
Zeszczały się.
Nie. Tylko że jebie te łóżko i muszę je wyprać.
A jak ma nie jebać, jak ty stary się nie myjesz, chopie, kurwa. Jak ty tam w, w ciuchach, w lumpach śpisz.
Albo nie, czekaj, ja zdejmę z poduszek, a nie, czekaj, one mają gąbki w środku, czekaj, co one mają?
Ty weź lepiej już śpi na podłodze, kurwa, dzisiaj, jak taki wykąpany jesteś.
A nie, dobra!
Odkurz sobie dwa metry tam.
Poduszka jest w niej. Ty, zobacz, poduszka jest w niej, to wyciągam to, a te poduszki oddaję do, do pralni, to wszystko oddaję.
No tak.
Przecież masz pralkę.
Ale kurwa, moja pralka to w takiej pralce to się nie pierze, tylko do pralni specjalnie oddaję.
Ale nie, nie, ono tam nie, bo ona się tak kurwa zrobi, że nie będzie tego.
No to w wannie.
Yy, mi się wydaje, że te poduszki powinni, powinny już zostać zutylizowane, wiesz?
Nie, wiesz co, Kruszek? Kruszek, możesz sobie nalać wody do wanny, zalać domestosem i to, wiesz, albo chlorem, albo czymś.
Domestosem to ty sobie perukę kurwa zalej.
Kreta wpuść te poduszki.
Nie, ale, ale tak, tak serio, to możesz to wy, wyprać sobie w wannie po prostu. Tylko tam wlewasz płyny, proszki, coś, coś tam da tylko, ocet.
Pięć róż. Dzięki Norbi.
Nie chcę.
Oc, octu dużo wlej.
Tam to dopiero będzie kolor.
Nie, ja się boję, bo zniszczę ten kolor poduszki, kolor wszystkiego.
Dzięki Kat. Y, trzy
Myślę, że to jest najmniejszy problem.
Ja do pralni oddam specjalnie.
Poczekaj, a czemu tego niebieskiego nie ściągasz?
No bo to niebieskie to jest y, tego i ja, ja wezmę y, ten.
serial, jedna róża.
Sobie to powlekę na to i,
Dzięki Norbi, dzięki Tina.
i prześcieradło i chuj. Mam.
Ale to jesteś na zasadzie gówno przykryć liściem i się na to położyć, wiesz?
Jakim liściem?
Co ty tam kurwa dajesz? Tą poszewką.
O,
Nie, nie przykryję się poszewką, tylko przykryję się wszystkim normalnie.
razy dwa mamy.
<laughs> Ja piję.
Dobra, jak się wyłączę, to się ogolę.
Ale ogól się na pewno.
Bo dużo osób mi mówiło, że mi w brodzie jest brzydko, a bez brody ładnie.
Dobra, jest okej.
Bo szczerze, ja chciałem zapuszczać brodę, ale widocznie nie chcecie, no to nie będę zapuszczał.
Dziękuję za prezenciki.
A dałeś, gdzie masz kołdrę?
Kołdrę mam w, w łóżku.
No to daj tą poszewkę na kołdrę, nie? Tylko ty, ty tylko...
No to dam spokojnie. No to dam, no.
Ja jestem spokojny, ja, ja mam dużo czasu, ja czekam.
No i dobra, weź mnie nie wkurwiaj, Lusia, bo mnie wkurwiasz.
Ja cię, ale ja cię będę tak wkurwiał, Kruszek, że ty będziesz kurwa spał i moje imię wypowiadał. Dawaj, jak już jesteś rozgrzany, a nie kurwa, będziesz w uchu se teraz kurwa w tamburynie dłubał ty.
Ej, y, ty misio pisio, tu jest ktoś pisze, że na Mokotowie pan wypożycza specjalny odkurzacz do prania.
Tak?
Ale on będzie to umiał używać.
No właśnie.
Dobra, to ci chyba jakoś rozkmini, kurwa, to chyba nie jest taki głupi.
No właśnie.
Weź se, kurwa, tam wszystko, to, tam to powinieneś, wiesz co, wziąć najlepiej sprzątaczkę, weź i całą chałupę niech ci wysprząta.
Ukrainkę wezmę za dwie stówy.
No i se weź i niech ci całą chałupę wy, wysprząta i
Ale to z tego, jak ty masz tam kurwa graciarnię, ty musisz to gdzieś wyjebać, bo tam masz za dużo rzeczy.
niech se poukłada, niech se poukłada, niech se
Jaki Erwin? Jaki Erwin?
Co?
poukłada wszystko.
Jaki Erwin? Powiedziałeś Erwin.
Niech, niech se poukłada, nie
Nie mówię.
Powiedziałeś...
pej, niech se, słyszysz, niech se poukłada wszystko, weźmie sprzątaczkę, niech sprzątnie mu i ty, kurwa, jak wracasz z roboty, to idź się prosto, idziesz się, kurwa, kąpać, bo tak to jak ty się położysz, to ci się nie chcesz wstawać, rozumiesz? I musisz zapierdalać prosto się kąpać, rozbierasz się i idziesz od razu, kurwa, walić shower. To jest podstawa, kurwa, wariacie.
A co to znaczy karchera?
Karcher.
Karcher, karcher to jest to podpis.
Karcher.
Ale tam nie karcherem, kurwa, gdzie to?
Ale są, spe- ale są specjalne z Karchera też do, do...
Ale no to ja mówię, ten karcher taki, co ściągasz.
No, tak.
No.
A bo no tak, no są takie, są też takie firmy, co wiesz, co mu pomogą, wszystko ten.
To jest taki odkurzacz.
O, Bugałkę i Jandzie sobie weź, daj im po stówce, niech wjadą, kurwa, niech tam zrobią, kurwa, szybko. O, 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 odniósł.
One to mogą co innego zrobić.
Co?
One mogą co innego zrobić.
No myślę...
Powiesz, że kurwa, powiesz, że z nimi nagrasz ten, klipa.
Mhm.
Ty piosenkę chciałeś śpiewać ostatnio, niech ci zagrają w teledysku, jak sprzątają chatę.
No my... Ja myślę, żeby się to wybiło.
Nie?
Bardziej niż cokolwiek.
Bardziej niż te kurwa maski i chodzenie na smyczy, co?
Tak.
I jeszcze jakby live'a z tego zrobić, kurwa, jak one mi sprzątają na, na czworakach, to kurwa by było...
Ej, a ty się, ty się w ogóle nie czujesz taki sztywny?
Jak Magical, jak Magical przy teście ciążowym, człowieku, dwadzieścia pięć ka byś miał.
Jaki się...
Ty, Kruszek, Kruszek, ty się nie czujesz taki, kurwa, sztywny, taki po robocie, taki, że wiesz, że kurwa trzeba się wykąpać, się nie czujesz, tak?
Nie, czuję się zmęczony.
No czujesz się zmęczony, idziesz showera, idziesz, bierzesz showera prosto, idziesz,
Dorian. Wystarczyło, Dorian? Bo dzisiaj trochę dłużej było.
słuchaj, idziesz, kurwa, wracasz z roboty, pierwsze co, zapierdalaj się kąpać i to jest podstawa, kurwa, i wtedy już masz, i wtedy już masz to z głowy, już nie ma, nie masz tego.
Dziękuję za obserwację.
Ale to ja muszę sobie na dużych kartkach napisać, na drzwiach przykleić, że idę się kąpać.
Ty, kurwa, głupi, kurwa, jesteś, wracasz z roboty.
Ja cię, ja cię, ja cię przypilnuję.
Bo u mnie to jest tak, że ja wiem po sobie w rodzinie, że jak ktoś mi nie powie, co mam zrobić, to tak nie zrobię.
Ale no to ja ci, ja, ja ci powiem, że zrobisz. Inaczej, inaczej, kurwa, tutaj zrobię protest, kurwa, na TikToku, nikt się z tobą nie będzie łączył.
O, dzięki Dominika. Dobrze.
Idź, kurwa, się kąp normalnie i, kurwa, nie...
Jedyną osobą, kto się będzie z tobą łączył, wiesz, o to będzie, nie? <clears throat> Pan na V.
I rękawice mamy, wariaty.
Jaka panna V?
Weź zostawić razy trzy i pięć, bo, bo jazda.
Pan na V.
Rękawice mamy.
Fornest.
O.
Dzięki, dziękuję za ponczusia. Nie weszło parę razy trzy pączek.
Hej Kaperucci, co tam?
Raz, mamy razy pięć.
Sześć różyczek potrzebne.
Niech się napije, bo się zmęczył.
Dziękuję.
Tak, za y, Ponczusia. Dziękuję Sylwia. Cztery róże jeszcze. Dzięki Welka.
Kryształ.
<laughs>
Dzięki Marudzi.
Też mi dziękuję.
Dwie różyczki.
Dziękuję.
No masz kryształ.
Aha.
Dzięki Kinia, dzięki Małgosia.
Dziękuję, Toksyna, dziękuję, Sara. Dziękuję.
Dzięki Sylwia. Dzięki Natalia. Teraz razy trzy mamy trzydzieści sekund.
Ty, a gdzie masz, muła, gdzie masz kruszka? U góry czy na dole jest?
Po w ten.
Na dole.
Lecimy razy trzy.
No, na ukos.
A czyjego, a czyje, a czy, kogo ja teraz całuję?
Dziękuję.
Gdzie całowałeś?
No tu.
Margaritos.
Lecimy razy trzy.
Całujesz mi pokój. W drugą stronę daj.
Marudzi.
No umie, umie, o, Lutek. Weź w tą stronę spójrz.
Gutka całuję.
Nie, ale bokiem.
Nie, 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 nie.
I mi dziękuję.
Weź.
Nie.
Dawaj jeszcze. Nie masz psychy, Gutek.
Ty kurwa, ja cię znam, ale ja cię stary, ty kurwa.
Nie, dziękuję bardzo.
Starego misia na mnie to chciał ujebać, te.
A weź, co ty masz, pokaż, ty masz dziarę jakąś tu po lewej stronie? Weź tam zobacz.
Co?
Kto ma?
No weź tak bokiem stań, bo muszę zobaczyć.
No kurwa, ty, a mnie w chuja nie zrobisz, ty.
Ty kruszek cię w ucho całuje. Podgryza ci łóżko, nie? Ja pierdolę. Kruszek, dobra, koniec żartów, dawaj tą pościel.
Dobra, nie pierdol.
No nie pierdol, nie pierdol, dawaj, dawaj, kurwa, bo będziesz miał szkolenie jak wojsku.
I weź mnie nie wkurwaj, bo ja muszę łóżko otwierać.
Ty jak ci kurwi...
O nie, no to przepraszam, jak musisz łóżko otwierać, to pierdol to. Połóż się na brzuchu teraz.
Ty jak... E, jak ci kurwi tamte łóżko, to ja ci mówię naprawdę, kurwa, stary, musisz kurwa...
Tak. Dawaj nową poszewkę, chłopie, ty kurwa świeży i, i, i świeżą pościel.
O.
Bo jak nie daj Boże gdzieś trafisz, to tam nie będzie, kurwa, że tak masz.
Ja wiem, że jest ciężko, że się zmęczyłeś teraz po prysznicu, że fajnie już ci ciepło zrobiło, ale stary, no muszą być jakieś kurwa zasady.
No tak, no słuchaj, no ja ci mówię naprawdę, Kruszek, ty musisz wziąć, kurwa, o, i tak, i tak firmę.
Zobacz, ludzie, ludzie cię docenili, dziewięćset dziewięć punktów masz, chłopie.
Teraz, teraz to jest bez żartów, stary, musisz wziąć się, kurwa, hig- za higienę, to jest, to nie ma żartów z takim czymś, kurwa.
Tadżykistanu. Sympatycznie u nas. Cieszę się, że ci się podoba.
Jak nie będziesz, kurwa, dbał o higienę, to ty, kurwa, nikim nie będziesz.
Zapraszamy częściej do Muła.
Tak, tak, zapraszamy. No. O tych godzinach zawsze, zawsze takie rzeczy się tu dzieją.
Nie paraduj tutaj na tych kurwa twoich slipkach.
Tak, nie, nie, że każdy facet, tylko każdy wariatko, każdy powinien o siebie dbać.
To nie są slipki, tylko są spodnie. Nie.
Nie tylko facet, tylko kobiety też, ale no to wszyscy powinni o siebie dbać.
Założyłem spodnie.
Higiena to jest podstawowa, podstawowa rzecz.
Patrz, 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 co się dzieje teraz, kurwa.
Weź, bo tam karaluchy wyjebią zaraz te.
On sam nie wie, co tam ma, zobacz, on kurwa będzie szukał czegoś. O, koszula z urodzin.
Zajechana od tego, wie.
O, poszewka.
Kruszek, przybiegnij tu szybko.
Po co?
Patrz, patrz, patrz. Żeby wcisnąć palcem. <laughs> Patrz, kurwa, od razu przybiegł, kurwa, z boczuszek. Dawaj tam, kurwa, grzeb w tych, kurwa, twoich łachach i wyciągaj, co masz wyciągać. Nie?
Dobra, słuchaj, Kruszek, słuchaj. Wymień to wszystko, co masz tam. Ogarnij se jutro, żeby sprzątaczka do ciebie przyszła, poukładaj se wszystko, co masz.
Jutro tam nikt nie przyjdzie, zobaczysz, kurwa.
A to trzeba przypilnować go.
Na razie to ja nie mam pieniędzy, ja kurwa muszę odłożyć pieniądze.
<clears throat>
Najpierw to ja muszę wypłatę dostać i dopiero sprzątaczkę zawołam.
O, o, dobry pomysł. A do tego czasu w brudzie żyj.
Stary, pier, pier, sam dla siebie sprzątnij, jak nie masz hajsu, to, to, on, to tyś dla siebie sprzątnij sam w domu na razie, kurwa, żebyś miał czysto, rozumiesz?
Czemu to się kurwa nie chce zamknąć?
Nie wiemy dlaczego.
Bo to było nigdy nie podnoszone, chłopie.
Zobacz, zobacz, zobacz go, zobacz go.
<laughs> Ty, ja to widzę, że ty nigdy tego nie podnosiłeś, człowieku.
O Boże.
Kurwa nie, człowieku. To ty wąchasz.
O. Kurwi to?
To jest pewnie Pele pod tym spał ostatnio, kurwa, pół roku temu, tak? Przecież to harcerzem śmierdzi na sto procent, taką kurwa stęchlizną, wiesz o co chodzi?
Weź mnie nie wkurwiaj, Lusia.
Te, a jak kurwa przyjadę zaraz do ciebie i będę tam w dwie godziny, nie? Jak to będzie jebało, to kurwa leci z tej chaty.
Ty to jesteś kot, mordo, nie? Dzięki, Darek. Yy, trzy różyczki. Ale, ale przy, przydałoby się ogólnie, kurwa, pojechać do niego i go opierdolić.
I mu?
To ty kurwa wąchasz to wszystko, ty.
Yy, dzięki, Dominika.
Taki fetysz ma, mówił.
Jak to pachnie?